Nazywam się Stanisław i pracuję jako grabarz od ponad 3 dekad. Zacząłem w tym zawodzie, gdy miałem zaledwie 22 lata, zmuszony przez potrzebę i brak innych możliwości w moim małym rodzinnym miasteczku. Dziś, mając 58 lat, straciłem już rachubę, ile ciał pomogłem pochować i ile dziwnych historii przeżyłem wśród nagrobków i krzyży na cmentarzu miejskim. Miejsce, w którym pracuję, jest stare, założone pod koniec XIX wieku, z żwirowymi alejkami, które skrzypią pod stopami i wiekowymi cyprysami, które zdają się szeptać sekrety na wietrze. Najstarsze groby mają napisy po niemiecku i rosyjsku, przypomnienie czasów, gdy nasz region przechodził z rąk do rąk między imperiami. Zimą śnieg pokrywa wszystko białym całunem, sprawiając, że cmentarz staje się jeszcze bardziej cichy i uroczysty. Spośród wszystkich niepokojących doświadczeń, jakie przeżyłem w tym świętym miejscu, żadne nie odcisnęło się we mnie tak głęboko, jak to, co wydarzyło się w ponure, lipcowe popołudnie w 2004 roku. Była środa, pamiętam to dobrze, bo środy zawsze były spokojniejsze na cmentarzu. Mój kolega Władysław nie przyszedł do pracy. Jego żona, Agnieszka, została nagle zabrana do szpitala z problemami sercowymi i musiał przy niej zostać. Pogrzeb był zaplanowany na 5 po południu. Nietypowa pora, ale rodzina nalegała. Zmarłym był Kazimierz Nowak, 63-letni mężczyzna mieszkający na gospodarstwie kilka kilometrów od miasta. Według rodziny zmarł we śnie na skutek nagłego ataku serca. Ciało przywieziono dopiero tego samego ranka, ponieważ rodzina miała trudności z transportem i formalnościami. Od rana niebo zasnute było ciemnymi, ciężkimi chmurami zapowiadającymi burzę. Silny wiatr zamiatał suche liście po alejkach, tworząc nieustanny, niepokojący szum. Coś w powietrzu wywoływało we mnie niepokój. Uczucie, którego nauczyłem się nie ignorować po tylu latach pracy wśród zmarłych. Może to tylko burzowa pogoda, ale miałem przeczucie, że ten dzień będzie inny. Trumna dotarła około 4 po południu, przywieziona starym karawanem, który trzeszczał przy każdym wyboju. Była to prosta trumna z jasnego drewna, bez zdobień, typowa dla rodzin wiejskich z naszego regionu.
Kiedy pomagałem ją przenieść, zauważyłem, że wydawała się cięższa niż zwykle, chociaż Kazimierz był człowiekiem średniego wzrostu. Ceremonia była krótka i melancholijna. Pojawiło się bardzo niewiele osób, tylko wdowa, Krystyna, drobna kobieta zgarbiona od lat pracy w polu, dwóch dorosłych synów, którzy ledwie ukrywali pośpiech, by jak najszybciej zakończyć ceremonię, i starsza sąsiadka, która nieustannie żegnała się znakiem krzyża. Ksiądz Tomasz, młody człowiek nowy w parafii, poprowadził obrzędy sprawnie, ale zauważyłem, że on również chciał jak najszybciej zakończyć i odejść, zanim zacznie padać. Kiedy ostatni członkowie rodziny odeszli, niosąc czarne parasole i mamrocząc ciche modlitwy, zostałem sam z trumną przy świeżo wykopanym grobie. Dół został przygotowany dzień wcześniej, a ciemna, wilgotna ziemia wydzielała ten charakterystyczny zapach próchnicy i korzeni, który znałem tak dobrze. Ściany grobu były równo wykopane, zawsze byłem dumny z precyzji swojej pracy. Sięgnąłem po moją najtrwalszą łopatę, tę z dębowym trzonkiem, której używam od ponad 15 lat, i przygotowałem się do rozpoczęcia pochówku. Kiedy schyliłem się, by wrzucić pierwszą porcję ziemi na trumnę, wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło moje postrzeganie śmierci. Trumna się poruszyła. Na początku próbowałem sobie to jakoś wytłumaczyć. Pomyślałem, że to może wiatr, który wiał mocno tego popołudnia. Ale spojrzałem na cyprysy dookoła, ich korony ledwo się kołysały. Z trumny dobiegł suchy, wyraźny trzask drewna, jakby coś naciskało na wieko od środka. Całe moje ciało przeszedł dreszcz. Zatrzymałem się na chwilę, wziąłem głęboki oddech i próbowałem przekonać się, że to tylko drewno dostosowujące się do ciężaru ziemi. W końcu trumny czasami wydają dźwięki przy zmianie ciśnienia. Z trzęsącymi się rękami kontynuowałem zasypywanie, ale każda łopata wydawała się ważyć tonę. Wtedy usłyszałem to wyraźnie. Trzy suche, rytmiczne uderzenia, dobiegające wyraźnie z wnętrza trumny. Dźwięk był jednoznaczny, jakby ktoś uderzał pięściami w drewno, desperacko próbując zwrócić uwagę. Zamarłem. Łopata wyślizgnęła mi się z mokrych dłoni i upadła z metalicznym hukiem, który odbił się echem między grobami. Ale to, co usłyszałem później, było jeszcze gorsze. Stłumiony, gardłowy dźwięk, jakby ktoś próbował krzyczeć, ale miał zakneblowane usta. To był dźwięk rozpaczy, strachu człowieka walczącego z czymś nieuniknionym. Bez namysłu porzuciłem narzędzia i pobiegłem w stronę małego biura administracji cmentarza, znajdującego się po drugiej stronie terenu, przy głównej bramie.
Nogi trzęsły mi się tak bardzo, że dwa razy się potknąłem. Kiedy dotarłem do biura, byłem zdyszany i spanikowany. Trzęsącymi się rękami zadzwoniłem do zakładu pogrzebowego Kowalski, najbardziej szanowanego w mieście. Wyjaśniłem sytuację Markowi, właścicielowi, mówiąc, że coś jest straszliwie nie tak, że być może człowiek został pochowany żywcem. Po drugiej stronie usłyszałem nerwowy śmiech i komentarze, że potrzebuję urlopu. Ale nalegałem z taką determinacją, że zgodzili się wysłać ekipę na cmentarz. 20 minut później, które wydawały się wiecznością, przyjechali Marek i jego dwaj pomocnicy w towarzystwie doktora Janusza, miejskiego patologa, poważnego, skrupulatnego człowieka, którego znałem od lat. Wszyscy byli sceptyczni, ale moja reputacja solidnego pracownika przekonała ich do zbadania sprawy. Kiedy ponownie otworzyli trumnę, Kazimierz był martwy, bez wątpienia, ale były szczegóły, które trudno było racjonalnie wyjaśnić. Ramiona, które przy przygotowaniu ciała były skrzyżowane na piersi, teraz były wygięte w dziwaczny sposób. Łokcie zgięte, dłonie blisko twarzy, jakby próbował coś odepchnąć. Oczy, które powinny być zamknięte, były szeroko otwarte, wpatrzone w wieko trumny z wyrazem absolutnego przerażenia. Ale najbardziej szokujący był wacik, który włożono mu do ust podczas przygotowań. Część z niego była porozrzucana między zębami, jakby desperacko próbował go wypluć, by móc oddychać lub krzyczeć. Doktor Janusz dokładnie zbadał ciało, robiąc notatki w swoim czarnym notesie. Po prawie godzinie analizy ogłosił, że to były pośmiertne spazmy. Mimowolne skurcze mięśni, które mogą wystąpić kilka godzin po śmierci, zwłaszcza w przypadkach nagłego zatrzymania serca. Wyjaśnił, że sztywność pośmiertna może powodować ruchy, a nawet dźwięki, gdy gazy wewnętrzne się rozszerzają. Wszyscy obecni przyjęli to naukowe wyjaśnienie. W końcu doktor Janusz był szanowanym specjalistą, a jego słowo miało znaczenie. Trumna została ponownie zamknięta, a pochówek zakończono bez dalszych incydentów. Tym razem w obecności kilku osób, które mogły zaświadczyć, że wszystko przebiegło normalnie. Ale ja wiedziałem, słyszałem te celowe, desperackie uderzenia, słyszałem dźwięk człowieka próbującego krzyczeć o pomoc. To nie były przypadkowe skurcze mięśni, to był dźwięk kogoś walczącego o życie w trumnie. Od tego dnia nigdy więcej nie chciałem przeprowadzać pogrzebu sam.
Zawsze nalegam, by Władysław lub inny kolega był obecny, niezależnie od tego, jak prosta jest ceremonia. Moi przełożeni twierdzą, że to tylko paranoja starzejącego się człowieka, ale wolę być ostrożny. I nawet dziś, ponad 20 lat później, są noce, kiedy budzę się nagle na dźwięk trzech uderzeń w okno mojej sypialni. Zawsze o 5 po południu, dokładnie o tej godzinie, o której miał zostać pochowany Kazimierz. Moja żona Ewa mówi, że to tylko gałęzie starej wiśni uderzające o szybę, ale ja rozpoznaję ten rytm, te trzy suche i precyzyjne uderzenia. Czasami w najcichsze noce mam wrażenie, że Kazimierz Nowak wciąż próbuje zostać usłyszany, wciąż desperacko puka, próbując ostrzec, że nie wszyscy zmarli są naprawdę martwi, kiedy ich chowamy. I ta możliwość prześladuje mnie do dziś, każąc mi się zastanawiać, ile razy mogłem pochować kogoś, w kim wciąż tliła się iskra życia.